Cześć, często pytacie nas, czy opony zi- zimowe chińskie mają mniej bieżnika niż opony e, produkcji europejskiej. E, I tu mamy dwa razy ten sam wymiar opony dwieście piętnaście, pięćdziesiąt pięć, szesnaście. No i tak, e, jeśli chodzi o tą oponę po lewej, to jest opona Trazano, e, czyli taki typowy Chińczyk. E, Jest to w wielu rozmiarach opona najtańsza, e, jeśli chodzi o, o zakup e, w naszej ofercie. I z drugiej strony mamy oponę Dębicę Frigo H P dwa, czyli taki ekonomiczny pewniak, który już od wielu lat jest na rynku. E, Do testu posłuży nam ta oto suwmiarka z Parkside'a. Wiem, że może nie jest jakaś tam do setnych dokładna, natomiast na opony w zupełności nam wystarczy. Mamy zero zero, jedziemy w dół do pierwszego odbicia siedem przecinek dwadzieścia cztery milimetra. Wracamy na pozycję wyjściową, czyli zero zero. Przykładamy do dębicy. Pierwsze odbicie dziewięć przecinek jeden milimetra. Czyli już tutaj widzimy, że prawie dwa milimetry więcej bieżnika. I czy to jest regułą w każdej chińskiej oponie, e, wobec ko-, europejskiego konkurenta? Nie, ale w dużej mierze właśnie Chińczyki te tańsze mają jednak tego bieżnika mniej. Cześć!